Witam serdecznie, nazywam się Jan Pospieszalski. Bardzo dziękuję, że organizatorzy zwrócili się do mnie. To wielki zaszczyt dla mnie, że mogę prowadzić. Bardzo dziękuję panu staroście za otwarcie tej konferencji, księdzu również za zajęcie tutaj, zabranie głosu. Przed nami kilka godzin obrad i mam ogromną prośbę, żebyśmy potraktowali to poważnie. Mamy do czynienia z grupą naprawdę nietuzinkowych, a powiedziałbym wybitnych ekspertów. Znam, tak się złożyło, że jesteśmy od lat w kontakcie, wielokrotnie korzystałem z ich ogromnej wiedzy, dorobku naukowego, praktycznego, zapraszając również do programu, korzystając z ich opracowań w mojej pracy dziennikarskiej, dlatego zależałoby, po prostu gorąco polecam, zachęcam, żebyśmy zostali do końca, tym bardziej, że mnie się wydaje, że ustaliliśmy tuż przed konferencją, zmienimy trochę scenariusz wydarzenia, mianowicie obok poszczególnych wykładów, a w kolejności będzie to, nie wiem, Państwo macie ten program, to jeszcze raz tylko przypomnę, pani Jolanta Dobrzyńska, ekspert edukacyjny, członek Narodowej Rady Rozwoju, nauczyciel, pracownik, dydaktyk i pracownik administracji rządowej i samorządowej na różnych szczebli, w różnych epokach, w różnych falach, które przychodziły, wymywały ekipę, tak jak pan starosta dobrze powiedział, przychodzili najpierw jedni, później tamci, później znowu nasi czy inni. Pani Jolanta Dobrzyńska piastowała różne funkcje również w administracji rządowej i samorządowej. Dorota Dziamska jest członkiem Narodowej Rady Rozwoju, również jest pedagogiem, autorką wielu prac, autorką edukacji System Edukacja przez Ruch, ekspertem metodycznym, mającym swój instytut, ale to później Dorota sama powie. Dzisiaj będziemy mogli wysłuchać jej wystąpienia zatytułowanego Standardy edukacji zdrowotnej, a realna dydaktyka w szkole. Natomiast to, co Jola Dobrzyńska powie na początku, to będzie Polska szkoła w europejskim obszarze edukacji. I po przerwie kawowej mecenas, prawnik, radca prawny Instytutu Ordo Iuris, wystąpienie prawa wychowawcze rodziców w szkole w kontekście nadchodzących zmian w programie nauczania. I wcale nie na koniec wystąpienie psycholog Agnieszki Marianowicz-Szczygieł, założycielki Instytutu Ona i On, mojej byłej redakcyjnej koleżanki, z którą wykonaliśmy bardzo dużo programów telewizyjnych, materiałów YouTube'owych. Osoba, która, jeżeli dzisiaj byśmy szukali eksperta od tych nowych, niepokojących zjawisk, które dzieją się w obszarze zaburzeń tożsamości, osobowości młodych ludzi, Agnieszka śledzi całą literaturę światową dzisiaj, jest podłączona do takiej sieci ekspertów międzynarodowych od Japonii i nie wiem, Filipin do Stanów Zjednoczonych. Spotyka się na rocznych konferencjach tych ludzi.
I znakomicie ma zmapowany teren tego, co się dzieje w procesie globalizacji tej kultury czy antykultury, która dziś jest jednym z tych zagrożeń, o których na pewno usłyszymy. Ale na koniec, to jest niespodzianka i trochę poza scenariuszem to, co wymyśliliśmy, chcielibyśmy też oddać wam głos. Dlatego poprosiłem panelistów o skrócenie swoich wystąpień, żebyśmy później od was mogli odebrać taki rodzaj responsu, jakiejś takiej odpowiedzi, która z jednej strony byłaby też formą pytań, czy z waszych spostrzeżeń, ale też formą dyskusji, czy dopytania, czy być może będą jakieś intrygujące rzeczy, które chcielibyście rozwinąć. Musimy na to poświęcić przynajmniej, no nie wiem, pół godziny, w związku z tym, jeżeli ujmiemy z każdego wystąpienia o 10 minut, wtedy zarobimy te 45 minut. Także to jest jedna rzecz. Druga sprawa to jest taka, że skoro mam tutaj pewną rolę taką usługową koordynatora i regulatora, ale muszę powiedzieć dwa słowa na początku trochę od siebie, z moich doświadczeń dziennikarskich, ponieważ akurat ten temat jest bardzo istotny pewnie dla Państwa. Zderzacie się z nim, a on nie znajduje takiego specjalnego miejsca w tych referatach, bo one są troszkę o czym innym jest ta opowieść, ta diagnoza. Mówię o tych doświadczeniach, które wyczytałem w wielu mądrych książkach, szczególnie Manfreda Spitzera i Josepha Unwina. Zacznę od Manfreda Spitzera. Jesteśmy w okresie naprawdę, naprawdę galopujących przemian. Naprawdę pewnie Państwo, zaczynając swoją pracę w systemie oświaty, nie wiedzieliście, że będzie taki czas, że przyjdzie prezydent Stanów Zjednoczonych i powie, że nie, mamy dwie płcie, jest mężczyzna i kobieta, tak? I my mówimy wszyscy wow. A się okazuje, że jak gdyby mi ktoś 40 lat o tym powiedział, to bym powiedział, że to jest jakaś kosmiczna bzdura, kosmiczna opowieść, ktoś próbuje mnie wkręcić w jakieś niebywałe rzeczy. No żyjemy w takim świecie, który tak szybko się zmienia. Ta zmiana przyspieszyła również, jak sami zresztą to wy lepiej o tym wiecie niż my. Ja to widzę po moich dzieciach i wnukach, ale pewnie więcej wy możecie o tym powiedzieć ze swojego doświadczenia w klasach. To, co wydarzyło się dokładnie 5 lat temu. Dokładnie 5 lat temu Mateusz Morawiecki i pan Szumowski bodaj, nie wiem kto tam jeszcze, ogłosił stan epidemii, która zaowocowała dwuletnim okresem paraliżu państwa, paraliżu systemu edukacji, paraliżu przede wszystkim systemu opieki zdrowotnej. Nie chcę o tym mówić, ale na pewno sami wiecie, jak to zaowocowało, jaki proces nastąpił, co się działo się z psychiką dziecka, z możliwością realizacji programu i tak dalej.
Czy to było konieczne? Dziś z perspektywy wiemy, że nie. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Fakt, że w ostatniej chwili swojej prezydentury prezydent Biden ułaskawia Antoniego Fauciego, który był jednym z głównych konstruktorów polityki, jak reagować na wirusa C19, świadczy o tym, że w tle mamy gruby przekręt. Opowiem wam jedno doświadczenie nauczycielki, ponieważ mamy dzisiaj dokładnie 5. rocznicę tego szaleństwa. Doświadczenie szefowej szkoły z Tarnowa. Pani Katarzyna, nazwisko zostawię dla siebie, prowadzi niewielką społeczną szkołę, gdzie chodzi 60 kilku uczniów. W momencie, gdy ogłoszono, gdy nakazano zamknięcie szkół, ona zauważyła w rozporządzeniu ministra, czy to było chyba rozporządzenie, tak, ministra, ale podparte GIS-em, czyli Głównym Inspektorem Sanitarnym, że te rodziny, które nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa dzieciom w szkołach, w domu podczas pracy zdalnej, mają prawo wymagać od dyrektora szkoły zorganizowania zajęć w trybie normalnym, stacjonarnym. Również te rodziny, które były zaangażowane w tak zwaną walkę z pandemią, prawda? Służby medyczne, etc., Straż Miejska. I wiecie, ona poprosiła wszystkich rodziców, napisali oświadczenie. Ja niżej podpisany nie jestem w stanie zapewnić mojemu dziecku bezpieczeństwa podczas pracy zdalnej. Zatem proszę o objęcie go systemem nauczania stacjonarnego. I od następnego dnia lekcje odbywały się normalnie. Odbywały się przez całą pandemię. I taka mała uwaga na marginesie. Zgadnijcie, od kogo miała największe nieprzyjemności, bo tam kamery różnych stacji telewizyjnych stały od rana do wieczora, były różne na portalach awantury o to i tak dalej, i tak dalej. Wytykano ją palcami. Czy z kuratorium? Nie. Czy z kurii diecezjalnej, bo ona miała, organem założycielskim była diecezja tej szkoły? Nie. Czy z sanepidu? Nie. Od innych nauczycieli z innych szkół. Podczas całego tego zdalnego nauczania ani razu nie zamknęła szkoły. Dzieci, nikt nie zachorował z rodziców. Znaczy inaczej, były przebiegi choroby różne i tak dalej, ale nie było żadnych groźnych powikłań. Żaden z dziadków tych dzieci nie został, nie wiem, jakoś pod respiratorem uduszony i tak dalej. Czyli nie było żadnych tych strasznych zjawisk, którym straszono dzieci, którym wmawiano, że to one są nosicielami śmierci, to one zarażą dziadków i tak dalej, i tak dalej. To mamy, ale ta opowieść moja jest po to, żeby pokazać wam, że można było, że indywidualna wola walki o dziecko, o ucznia, o jego dobro może kończyć się happy endem.
To, co wydarzyło się na skutek nadmiernego używania ekranu, co opisuje Manfred Spitzer w swojej książce Epidemia smartfonów, pokazuje straszliwe szkody. Wyobraźcie sobie kilka faktów. Z każdym milionem euro, który Francja wsadzała w informatyzację, znaczy w cyfryzację systemu nauczania, spadały wyniki nauce. Szwecja dzisiaj wraca do kaligrafii. Wielka Brytania wprowadza kary dla rodziców, jeżeli dziecko poniżej 3 lat korzysta ze smartfona w miejscu publicznym. Jest odwrót. Ludzie opamiętali się. To urządzenie towarzyszy nam kilkanaście lat. Wi-Fi, które mamy dostępne w całym mieście na żądanie w każdym momencie naszego, nie wiem, czy jedziemy trasą, czy coś, prawda? To jest doświadczenie 12 lat. Z perspektywy jak rozwojowej organizmu, percepcji człowieka, no tego, jak się <laughs> nasza psychika konstruuje, kilkanaście lat czy 10 lat to jest nic, to jest mgnienie oka. My nic nie wiemy, natomiast widzimy efekty. Widzimy przepełnione szpitale psychiatryczne, widzimy po prostu próby samobójcze i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę o tym mówić, sami o tym najlepiej wiecie. Ale widzimy jeszcze jedną rzecz, to, co przynoszą nam agencje światowe i przynoszą nam eksperci. Wyobraźcie sobie, w Japonii w ubiegłym roku, w 2023, bo to są dane z 2023 roku, milion młodych mężczyzn ani razu nie opuścił swojego mieszkania. Pracują online, uprawiają seks online, robią zakupy online, grają w gry online, robią przelewy online, nie mają potrzeby wyjść na zewnątrz. Druga rzecz. Mój przyjaciel, który jest z tego samego roku, co obecny rektor AWF-u, opowiada mi o ćwiczeniach, o takim eksperymencie, który AWF realizuje od kilkudziesięciu lat. Co jakiś czas powtarzają ten sam zestaw ćwiczeń dla nastolatków. Polega to na prostych zadaniach. 30 skakanek, rzut piłką lekarską, kozioł do przodu, jakieś takie proste zadania. W 2012 roku ponad 50% wszystkich dzieciaków było w stanie wykonać te ćwiczenia bezbłędnie. Dzisiaj jest to 11%. Kolejna rzecz. W Stanach Zjednoczonych na stronie military.com zauważyłem badania z 2022 roku, które pokazują, że Stany Zjednoczone nie są w stanie uzupełnić potrzeb rekrutacyjnych do swojej armii. Mimo gigantycznych pieniędzy płacą 50 tysięcy dolarów na dzień dobry ochotnikom, którzy zgłoszą się do służby wojskowej. Ponieważ w grupie wiekowej 17-25, bo tak można zgłosić się do armii mając już 17 lat w Stanach Zjednoczonych, 77% młodych ludzi nie kwalifikuje się do służby wojskowej. Są 4 powody. Zgadnijcie jakie.
Pierwsze? Otyłość, bardzo dobrze. Drugie, kartoteka policyjna. Trzecie, uzależnienie od substancji lub alkoholu. Czwarte, zaburzenia psychiczne uniemożliwiające mu normalne funkcjonowanie. Czyli jest, nie wiem, określa się jako 68. płeć, albo koń, albo coś. Lub kombinacja wszystkich czterech składników. Można być otyłym gangsterem, który jest uzależniony od narkotyków i alkoholu, a jednocześnie uważa się za niebinarnego, tak? Słuchajcie, ten świat nie zwariował. To jest rzeczywistość, z którą macie do czynienia. Brak koncentracji, te wszystkie historie, które powodują, że dzieciaki są zaburzone. I siedzą w tych ekranach. Mój młodszy współpracownik powiedział, że jego siostra miała ostatnio wynik 9 godzin dziennie. Taka średnia przed ekranem. Dziewczyna licealistka. Teraz o tym, co tam się dzieje i znajduje, to sami najlepiej wiecie, albo inaczej, nie macie pojęcia chyba dobrego, ze względu na to, że to algorytmy pokazują i wybierają te treści. Agnieszka mi poleciła film pod tytułem Social Dilemma, który polecam Państwu, chociaż on ideologicznie nie opowiada rzeczywistości taka, jak jest, bo on bardziej z punktu widzenia biznesowego tą historię traktuje, ale on zawiera kilka bardzo istotnych rzeczy. Tylko 20% treści, które użytkownik internetu wyszukuje, są przez niego kontrolowane. To znaczy on chce, on siada i coś tam robi, bo szuka czegoś. To jest 20% treści. 80% treści podsuwają mu algorytmy, te, które są sprofilowane pod jego osobisty profil. To znaczy nawet ułamek sekundy zatrzymany dłużej na jakimś zdjęciu podczas przeszukiwania, pojawiania się, dla algorytmów jest informacją o twoim profilu psychologicznym, czego ty potrzebujesz, jakie masz oczekiwania, jaki jesteś klientem, jakim jesteś konsumentem, co jesteś w stanie kupić i tak dalej, i tak dalej. To jest 80% tych rzeczy jest poza naszą kontrolą. One są nam podsuwane. My tracimy możliwość, to znaczy nam się wydaje, że internet daje nam wolność. Jest to wielka bzdura. I to, co Agnieszka zwróciła uwagę mi w tym filmie, pewien twórca z Doliny Krzemowej, gość, który był jednym z środka jądra ciemności, jak to się mówi, tych gości, tych mega inteligentnych nerdów, którzy siedzą i programują, budują te historie i tak dalej, i tak dalej. To jest gość, który wymyślił to sposób oznaczania się na mediach społecznościowych. To on wymyślił tą funkcję taką, że użytkownicy oznaczają się, dzięki temu sieciują się bardziej i to wszystko nakręca. On powiedział tak, jeśli coś jest za darmo, no przecież mamy dostęp no za darmo, tak? Jeśli coś jest za darmo, to ty jesteś towarem.
To twoja wrażliwość, twoja głowa, twoja osoba dla nas jest produktem. My z tego korzystamy, tak? I dziś na pewno stoimy przed ogromnym wyzwaniem, żeby młodym ludziom powiedzieć o tym, o tych uzależnieniach, o tym potwornym, o tym dewastacji wyobraźni i jednocześnie niemożności później funkcjonowania w trybie offline, to znaczy w trybie bez ich wiedza jest tak duża jak Wi-Fi, jak dostęp do Wi-Fi albo długość baterii w telefonie, prawda? Mamy coś takiego. Zachłyśnięcie się czatem GPT, że on nam wszystko odpowie, tak? Każdą rzecz. No bzdura, nie. To są rzeczy, które są poza naszą kontrolą i to my jesteśmy formowani czy formatowani. W związku z tym, mówiąc o tym, że szkoła czy edukacja ma kształtować nowego człowieka, musimy kształtować go bardzo często niestety w opozycji do tego, co niesie ten świat. On jest atrakcyjny, on jest uzależniający. Dlaczego? Dlatego, że też tak algorytmy są sformatowane, żeby utrzymać twoją uwagę przy ekranie. To znaczy każda następna treść, która będzie podsuwana, bardzo często musi być bardziej ekscytująca, bardziej niesamowita, bardziej szokująca po to, żeby dotyczy to również niestety treści pornograficznych. Wszelkie firewalle, wszelkie te treści, które, przepraszam, systemy zabezpieczeń, przepraszam, nie firewall, tylko systemy zabezpieczeń dotyczących dostępu są iluzoryczne. My dzisiaj jesteśmy zaangażowani również poprzez Centrum Życia i Rodziny, Instytut Ordo Iuris i 17 bodaj organizacji pozarządowych w tworzenie ustawy obywatelskiego wniosku <clears throat> o tym, żeby ci dostawcy internetu, usług internetowych, to oni byli zobowiązani zabezpieczyć te strony, a nie my. Na zasadzie takiej, bo dzisiaj wiecie, na czym polega ten system. Domyślnie się uważa, że treści obrzydliwe, patologiczne, a pornografia się strasznie spatologizowała. To nie są te świerszczyki, które z dzieciństwa mojego ja pamiętam, ktoś ze Szwecji przemycał, jacyś marynarze, prawda? To jest rzecz nasycona przemocą, perwersją, wszelkimi wynaturzeniami i tak dalej, i tak dalej. Jeśli dziesięciolatek ma pierwszy kontakt z tego rodzaju treściami, no to tych rzeczy nie da się odzobaczyć. One już zdeformują mu obraz relacji kobiety i mężczyzny na przyszłość. Ale żeby się nie rozwodzić, oddaję zaraz Jolu ci głos. Otóż ustawa polega na tym, że to my musimy, przepraszam, że dziś jest tak, że to oni dostarczają nam, uznając, że to jest towar pierwszej potrzeby, tak? A my musimy, żeby tego nie mieć, zgłosić się do nich, zablokujcie, my tego nie chcemy.
Czyli zobaczcie, na dzień dobry jesteśmy traktowani jako konsumenci perwersji, wulgaryzmów, obrzydliwości, że ktoś uznał, że jest to dla nas towar pierwszej potrzeby, że my nie możemy bez tego żyć. I żeby tego nie mieć, to my musimy się zgłosić. A chcemy to odwrócić. To oni muszą to zabezpieczyć i zamknąć. Jeżeli ktoś ma naprawdę taką potrzebę, a mamy wolność, bo są tacy ludzie, którzy być może znajdują jakiś specjalny rodzaj satysfakcji w oglądaniu takich rzeczy, to niech oni się zgłoszą i poproszę mi to włączyć. Tak ma być w tej ustawie. Czyli wolność dostępu jest. Tylko to ci ludzie, którzy chcą konsumować takie treści, muszą jako pierwsi zgłosić się, a my przez to mamy szansę ochronić nasze dzieciaki przed tym. Przed tym, co powiedziałem, czego nie da się odzobaczyć i co być może na długi czas może uformować albo zdeformować czy zniszczyć wrażliwość naszego dziecka, który wchodzi dopiero w okres dojrzewania, który będzie chciał, ale o tym na pewno i Agnieszka, i Jola więcej powiedzą. Kochani, czyli zróbmy tak. Przed nami debata pod tytułem Kierunki rozwoju polskiej szkoły zagrożenia.